No to po takiej rozmowie to tydzień żeśmy w ogóle do siebie się nie odzywali.
Czyli jako atak jest traktowany.
Tak, tak.
Rada jest traktowana jako atak.
Obraza, tak.
Mhm.
W taki bezczelny sposób zawsze próbowała na przykład mi narzucić albo mieć takie przekonanie, że to ona wnosi wartości dodane do mojego życia i do mojego biznesu, ponieważ jest osobą tak znaną, tak rozpoznawalną, że ona mnie promuje sama w sobie. Przepraszam, ale ja się wstydziłem takiej promocji. I nigdy się tego nie przyznała, ale jestem przekonany, że wchodząc w ten świat branży filmowej, chciała się spozycjonować jeszcze do szerszego grona ludzi i aspirować do tego, że ona podnosi jakieś swoje kompetencje również w innej branży. I tu uważam, że była przestrzeń, którą chciała wykorzystać bardzo subiektywnie dla własnych korzyści.
Mhm.
Bo odkąd podzieliłem się z nią, czy daję jej część przestrzeni, to nigdy nie było my.
Tu po to jej byłeś.
Zawsze tylko była ona, w wywiadach to wszystko tworzy ona, twórcą tego jest ona, po prostu no, jest alfa i omega wszystkiego.
A
A jak były kłopoty na planie, coś się działo, to nikt nie biegł do pani Dody, tylko zawsze telefon był do pana Emila.